Podczas ostatniej sesji Rady Gminy Komorniki radni podjęli temat możliwości utworzenia Centrum Usług Społecznych. Swoimi doświadczeniami i wiedzą w tym temacie podzielili się zaproszeni goście.
Zostali zaproszeni przedstawiciele samorządów, w których funkcjonuje Centrum Usług Społecznych, a także przedstawiciele Regionalnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Także już się nie mogę doczekać, szczerze powiedziawszy, tej sesji, bo nie ukrywam, że dosyć, dosyć długo czekam na to, żeby do nas Państwo przyjechali, przedstawili nam, w jaki sposób CUS funkcjonuje w gminie, konkretnie Rawicz, bo właśnie z gminy Rawicz mamy gościnie. I żeby ROPS też nam przedstawił jakby perspektywę tego, w czym może nam pomóc, jeśli będziemy taki CUS u siebie tworzyć, na temat perspektywy finansowej, doradczej, konsultacyjnej. A jeśli chodzi o sam CUS w Rokietnicy, to nie ukrywam, że jestem zafascynowana panią dyrektor, która tamten CUS prowadzi i myślę, że radni też będą zachwyceni, gdy będzie im przedstawiona koncepcja funkcjonowania takiego CUS-u również u nas.
Pomysł utworzenia Centrum Usług Społecznych w Komornikach jest odpowiedzią na zapotrzebowanie na różne usługi.
Brakuje u nas domu opieki dla seniorów, brakuje grup wsparcia psychologicznych dla dzieci, młodzieży, dla rodzin, brakuje u nas jadłodzielni, sklepu socjalnego, wielu rzeczy brakuje, natomiast to, co nam się wydaje, nie zawsze odzwierciedla realne potrzeby mieszkańców.
Pomysłów i planów na Centrum Usług Społecznych w Komornikach jest wiele. Do przeanalizowania potrzeb społecznych zaproszeni zostali również mieszkańcy gminy.
Robimy w tym momencie diagnozę potrzeb. Są dedykowane dla mieszkańców ankiety. Jest ta ankieta zamieszczona na naszej stronie internetowej, na fanpage'u, także myślę, że w prosty sposób można ją znaleźć. Jest ona również dystrybuowana na obecnie odbywających się zebraniach sołeckich i przy różnego rodzaju okazjach rozdajemy mieszkańcom tą ankietę z dużą prośbą, żeby ją wypełnić, bo od tego, co pokaże nam ankieta, zależy, jakie usługi będziemy chcieli docelowo na miejscu tutaj u nas realizować.
Ankietowanie potrwa jeszcze 2 miesiące. W planach są również konsultacje społeczne.